Cześć, Bazyli, jak minęły tobie święta?
Smacznie i mokro. <laughs> Tak mi minęły święta.
Czyli miałeś w domu śmigusa dingusa?
No pewnie, obowiązkowo. To ja wszystkich lałem moim super ekstra specjalnym pistoletem na wodę. Było fajowo. A teraz to ja muszę się trochę pouczyć, bo święta się skończyły, no i znowu trzeba wrócić do codzienności. A, a może... Czekaj. Wiem, wiem, mam pomysł. A może zrobimy sobie jedno ćwiczenie razem, bo tak się składa, że zostało mi jeszcze jedno dzisiaj do zrobienia. Co ty na to?
Bardzo dobry pomysł. Co to za zadanie?
No właśnie, bo to jest takie zadanie, że raz ja muszę mówić taki fragment wierszyka, a raz będziesz ty mówiła. Zrobimy sobie na przemian, bo mam kilka. Ale ten wierszyk nie jest kompletny. Zawsze będzie brakowało w nim jakiegoś słowa. I trzeba będzie to słowo wymyślić. Co ty na to?
Dobrze, Bazyli, to ty zacznij.
Okej. Okay. <clears throat> Pierwszy wierszyk. Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna, hmm, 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 hmm. Niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Czego brakowało?
Zdolna jestem niesłychanie.
Brawo, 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 brawo. Chodziło o słowo jestem. Świetnie. To teraz twoja kolej.
Pewna żaba była... Hmm, hmm, hmm. Więc przychodzi do doktora i powiada, że jest chora.
Hmm, hmm. Pewna żaba była, była, była. Jaka ta żaba mogła być? Hmm, hmm. Wiem, wiem, wiem! Yy, pewna żaba była słaba.
Brawo!
No, tak, tak, udało mi się wymyśleć. Łatwizna to było. Dobra, mm, to teraz y, moja kolej. Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi, cały... <laughs> Cały dzień, tak jest, tak jest, tak, tak, tak.
Cały dzień!
Ale fajna zabawa. W nieskończoność moglibyśmy się tak bawić. No, ale tymczasem została już tylko jedna zagadka.
Dobrze, skup się, Bazyli, bo nie będzie prosta.
O, trudna jakaś na koniec. Fajnie.
Jest kura samograjka, znosząca złote jajka.
Mhm. Jajka.
Na dębach rosną hmm, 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 w gronostajowych czapkach. Jest i wieloryb stary, co nosi hmm, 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 hmm.
Aha. Hmm. Aż dwa wyrazy trzeba wstawić. Hmm. Nie dziwię się, że na końcu jest ta zagadka. Ale to jest łatwizna. E, jak to mówią, bułka z masłem. Uwaga, odpowiadam. Jest kura samograjka znosząca złote jajka. Na dębach rosną jabłka, w gronostajowych czapkach. Jest i wieloryb stary, co nosi okulary. Koniec!
Brawo!
No brawo, brawo, mówiłem, łatwizna. Ja bardzo lubię wierszyki. Bardzo lubię. Nawet można powiedzieć, że je uwielbiam. No dobrze, zrobiliśmy już wszystkie wierszyki i już wszystko, wszystko na dzisiaj mam zrobione. A to oznacza, że mogę w końcu iść i polepić coś sobie z plasteliny, bo dzisiaj od rana miałem wielką ochotę na to. No to do usłyszenia.
Pa, pa!
Pa!